Mieszkańcy tego państwa czują się coraz bardziej bezpieczni. siedemdziesiąt procent mieszkańców Polski czuje satysfakcję z pracy policjantów, a dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa naszego kraju czuje się bezpiecznie w miejscu zamieszkania. To świadczy o dobrej pracy policjantów, o tym, że są obecni, o tym, że wypełniają właśnie to, o czym myślą ludzie, to, o czym myśli społeczeństwo. Bo społeczeństwo chce swoich policjantów widzieć w okolicy.
W Jeleniej Górze mamy pewną łatwość, dlatego że my mamy zbudowaną dużą koalicję na rzecz bezpieczeństwa. Dzisiaj odczuwamy bardzo duże wsparcie mieszkańców, samorządowców, instytucji. Zbudowaliśmy dużą koalicję, bo jesteśmy silni właśnie tymi, którzy z nami współpracują i silni naszymi policjantami. Stąd jestem spokojny o, o bezpieczeństwo mieszkańców i o to, jak się będziemy rozwijali dalej.
Stan akceptacji policji jest coraz większy. Ja czasami żartuję, że ten moment, kiedy na Sylwestra po wybiciu północy bawiący się na placu ratuszowym rzucili się na obstawiających ich policjantów i zaczęli ich namiętnie całować, będąc lekko wstawionymi. Ale to niby żart, ale to też pokazuje, że kiedyś policji się unikało, policji się bało, a ta policja jest naprawdę w porządku.
My cały czas jesteśmy dosprzętowiani, cały czas przychodzi do nas nowy sprzęt, sami Państwo widzicie i myślę, że mieszkańcy także doceniają to i widzą, jak rozbudowuje się monitoring policyjny. Oprócz miejskiego stanowimy, to jest właśnie budowanie takiego e, lokalnego bezpieczeństwa, kompatybilnego. Budujemy segment po segmencie, staramy się go zagospodarować, wchodząc także ze sprzętem policyjnym w, w sferę bezpieczeństwa.
Dziś awanse i odznaczenia, za co pan chciałby po, podziękować e, swoim funkcjonariuszom?
Przede wszystkim za zaangażowanie, za wyrozumiałość, za zrozumienie dla potrzeb służby. Dlatego, że policjanci nasi jeleniogórscy są ludźmi o wielkim sercu, o wielkim oddaniu i o wielkim zaangażowaniu.